Panie ministrze, komendant tegorocznego marszu szlakiem pierwszej kompanii kadrowej, Dionizy Krawczyński, melduje oddziały wierne Najjaśniejszej Rzeczypospolitej na uroczystym apelu na Oleandrach.
Kompania baczność! Spocznij! Proszę Państwa, za chwilę zostanie odegrany hymn państwowy. Kompania baczność! Na prawo patrz!
Kompania baczność! Spocznij!
Szanowni Państwo, na początek dobra wiadomość. Dzisiaj nie będzie tak gorąco jak wczoraj. Tutaj nasi przyjaciele odpowiadają, że to się okaże, ale spokojnie, oni sercem będą z nami. Szanowni Państwo, po raz kolejny spotykamy się tu nie na żadnym początku, bo dla nas ten marsz ku niepodległości trwa przez cały czas. Każdego dnia mamy Polakom pokazywać, że naszym celem jest niepodległość. A niepodległość to nie słówko, które można sobie od tak rzucić 11 listopada, żeby ładnie wyglądało. Nie po to na waszych beretach, czapkach nosicie orła w koronie. Nie po to na koszulkach marszowych obok podobizny marszałka macie hasło: bez 6 sierpnia nie byłoby 11 listopada. Nie po to przejdziecie 120 kilometrów, żeby nie miało to przynieść pożądanego efektu. Ja nie wiem, czy my obudzimy Polaków. Nie wiem. I nie wymagajcie ode mnie, abym na to pytanie odpowiedział, bo odpowiedź może być przykra. Ale wiem jedno. Wy, którzy tak jak każdego roku stajecie tu, macie iść z dumnie podniesioną głową i wykrzyczeć całemu światu.
Jedno serce, jeden mundur, służba. Z żalem tylko, patrząc po tych szeregach, dochodzimy do wniosku, że brakuje kilku kolejnych osób. Cmentarz jest tym właściwym miejscem, kiedy trzeba by o nich wspomnieć. Ale wspomnę już teraz. Jeszcze w tamtym roku stał z tyłu i mówił: panie komendancie, trzy zdania. Pododdziały marszu szlakiem pierwszej kompanii kadrowej. Baczność! Dla pamięci naszych przyjaciół Jacka Smagowicza oraz Tadeusza Wosia. Minuta ciszy. Pododdziały baczność! Spocznij! Ja tyle. Cieszę się, że Państwo jesteście tutaj z nami. Wybaczcie Państwo, tak jak zawsze, że nie wymieniam Państwa ze stopnia godności, rangi. Wszyscy tu jesteśmy równi, ale cieszę się tak jak zawsze, że jesteście Państwo z nami. I chciałbym prosić o zabranie głosu przez honorowego komendanta marszu, pana ministra Jana Józefa Kasprzyka.
Szanowny Panie Komendancie, Szanowny Panie Wojewodo, Szanowny Panie Sekretarzu Miasta Krakowa, Szanowne Panie, Szanowni Panowie i przede wszystkim drodzy przyjaciele, uczestnicy marszu szlakiem pierwszej kompanii kadrowej. Sierpień to miesiąc wyjątkowy. To jeden z najbardziej polskich miesięcy. Wspominamy w nim bowiem cztery polskie sierpnie, przepojone miłością do Polski, miłością do wolności, miłością do niepodległej Rzeczpospolitej.
Dziś wspominamy pierwszy polski sierpień roku 1914, kiedy 167 strzelców i drużyniaków na rozkaz Józefa Piłsudskiego poszło czynem wojennym budzić Polskę do zmartwychwstania. Stąd, z krakowskich Oleandrów do Kielc. Pierwsza kompania kadrowa miała obudzić sumienia, miała obudzić uśpiony po powstaniu styczniowym i wybudzić z letargu naród polski. Przypomnieć tym, którzy zapomnieli, że w niewoli istnieje potrzeba walki o wolność. Kadrówka miała przypomnieć społeczeństwu polskiemu o mieczu. Kadrówka i potem legiony wychowały pokolenia, które tak jak strzelcy Józefa Piłsudskiego wierzyli, że chcieć to móc. I ta siła pierwszego polskiego sierpnia oddziaływała dalej. Drugi polski sierpień roku 1920 był tego dowodem, kiedy stawiliśmy czoła rosyjskiej nawale i ocaliliśmy nie tylko Polskę, ale i Europę przed zalewem komunizmu. Ale nie byłoby sierpnia roku 1920, tak jak nie byłoby listopada 1918 roku, bez pierwszego polskiego sierpnia, bez kadrówki, która pierwsza pokazała, że trzeba stawiać sobie dalekosiężne cele i wierzyć nawet wtedy, kiedy wielu wątpi. Wierzyć w niepodległą Polskę. Tak samo czynili ci, którzy walczyli w trzecim polskim sierpniu roku 1944 na barykadach powstańczej Warszawy. I tak samo wierzyli w wolną Polskę ci, którzy w polskim sierpniu roku 1980 tworzyli Solidarność, obalając potem komunizm w Polsce i w Europie Środkowo-Wschodniej. Ale nie byłoby, jeszcze raz powtórzę, tych sierpni roku 20, 44 i 80, gdyby nie pierwszy polski sierpień, który uczestnicy Marszu Szlakiem Pierwszej Kompanii Kadrowej co roku wspominają. Tak jak powiedział pan komendant Dionizy Krawczyński, zadaniem kadrówki jak co roku jest budzenie sumień, również tych, którzy na trasie będą nas witać. Przypominanie, że niepodległość jest najcenniejszym darem i przypominanie o tym, o czym mówiliśmy wczoraj na kopcu Józefa Piłsudskiego, że niepodległość nie jest dana raz na zawsze.
I wiem, że uczestnicy marszu w to wierzą, to widzą, to czują i służą niepodległej Polsce każdego dnia, nie tylko między 6 a 12 sierpnia, czy to w organizacjach strzeleckich, czy w Wojskach Obrony Terytorialnej, czy też w innych organizacjach, a może nawet i nie w organizacjach niezrzeszeni. Wy to wiecie. Ale naszym i waszym zadaniem jest przekonać do tego społeczeństwo. Tak jak czynili to strzelcy roku 1914. Drodzy Państwo, w tym miejscu 108 lat temu Józef Piłsudski wydał historyczny rozkaz do pierwszej kompanii kadrowej, którego fragmenty warto przywołać i przypomnieć. Mówił komendant: odtąd nie ma ani strzelców, ani drużyniaków. Wszyscy, co tu jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi. Jedynym waszym znakiem jest odtąd orzeł biały. Nie naznaczam szarż, mówił komendant. Każę tylko doświadczeńszym wśród was pełnić funkcję dowódców. Szarże uzyskacie w bitwach. Patrzę na was jako na kadry, z których rozwinąć się ma przyszła armia polska, mówił Józef Piłsudski. I pozdrawiam was jako pierwszą kadrową kompanię. I można by do tych słów Józefa Piłsudskiego sprzed 108 lat powrócić, mówiąc: patrzymy na was jako na kadry wolnej Polski. Kadry, które przeniosą sztandar niepodległej Rzeczpospolitej, który otrzymaliśmy w darze od walczących o wolność, w przyszłość, tak aby ten wielki łańcuch pokoleń nigdy nie uległ przerwaniu. Chwała kadrówce. Chwała kadrówce tej z roku 1914 i tej współczesnej. Chwała wam, spadkobiercy wielkiej niepodległościowej idei.
Szanowni Państwo, tak jak wspomniał pan minister, w tym historycznym rozkazie zabrzmiały słowa o wyznaczeniu niektórych do pełnienia konkretnych funkcji. Tak samo dzieje się na marszu, kiedy niektórych z was poprosiliśmy o przewodzenie pododdziałom. Ich nazwiska nie znajdą się jednak w rozkazie.
Wszyscy tu jesteśmy równi. Tak jak wszyscy idziemy, tak i ci, którzy są w czwartej czwórce, są tak samo ważni jak ci, którzy w pierwszej. Proszę o odczytanie pierwszego rozkazu tegorocznego marszu szlakiem pierwszej kompanii kadrowej.
Kompania Baczność! Rozkaz dzienny numer 1 komendanta 57 a 42 po wojnie marszu szlakiem pierwszej kompanii kadrowej. Spocznij. 104 lata temu za sprawą działań wielu ludzi Polska odzyskała niepodległość. Naszym obowiązkiem jest jednak przypomnienie o dokonaniach komendanta Piłsudskiego. Nie tylko podczas okrągłych rocznic, ale i w 102 i każdą kolejną. Stajemy dziś w tym symbolicznym dla nas miejscu, gdzie sformowana została pierwsza kompania kadrowa, aby oddać hołd komendantowi Piłsudskiemu i głośno wykrzyczeć: bez 6 sierpnia 1914 roku nie byłoby 11 listopada 1918 roku. W okolicznościach ogarniając wszystkich pandemii, także aktualne staje się zawołanie: zwyciężyć, ludzi nie wytracić. Aby tegoroczny marsz przebiegał sprawnie, zarządzam. Punkt pierwszy. Powołuję komendę marszu w składzie zgodnym z załącznikiem numer 1. Punkt 2. Powołuję służbę medyczną, porządkową, oboźną zgodnie z załącznikiem numer 2. Punkt 3. Powołuję 4 plutony marszowe oraz patrol konny, a na ich czele dowódców zgodnie z załącznikiem numer 3. Punkt 4. Zarządzam obowiązkowy udział w uroczystościach na trasie przemarszu. Punkt 5. Zarządzam przeprowadzenie zawodów marszowych w kategorii indywidualnej i zespołowej na trasie marszu. Punkt 6. Życząc wszystkim bezpiecznego marszu, przypominam o obowiązku przestrzegania regulaminu. Niech pamięć o chwalebnych czynach komendanta Piłsudskiego towarzyszy Wam w marszu. Podpisano Kompania Baczność, komendant 57 a 42 po wojnie marszu szlakiem pierwszej kompanii kadrowej, Kompania Spocznij.
Tegoroczne uroczystości przebiegają w troszeczkę innym harmonogramie niż ten, do którego jesteście przyzwyczajeni. Za chwilę uformujemy kolumnę marszową, aby przemieścić się na cmentarz Rakowicki. Bo to, o czym powiedzieliśmy przed chwilą, O tych naszych przodkach, którzy czynem zbrojnym wykuwali w niepodległość, czas najwyższy, żebyśmy i my wprowadzili w czyn. Ale zanim to nastąpi, dostałem prośbę od jednego z naszych przyjaciół, który przyjechał tu, a Dyzmę znacie, że 3 dni temu świętował pod Jastkowem. No to ja nie będę opowiadał, bo nie wiem, co oni tam przywieźli, ale chodźcie tutaj.
Panie wojewodo, panie ministrze, panie komendancie, wszyscy zgromadzeni goście i uczestnicy Marszu Szlakiem Pierwszej Kompanii Kadrowej Kraków-Kielce. Przypadł mi niezmierny zaszczyt, żeby podziękować współorganizatorowi marszu, panu ministrowi Janowi Józefowi Kasprzykowi za pomoc i współorganizację marszu szlakiem Legionów Józefa Piłsudskiego Lublin-Jastków, który odbył się w dniu 3 sierpnia bieżącego roku.
Za chwilę przeformujemy pododdziały, aby przemieścić się na cmentarz Rakowicki. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim, którzy stawili się tu, aby rozpocząć to świętowanie razem z nami. W sposób szczególny chciałbym podziękować władzom Królewskiego Stołecznego Miasta Krakowa, które tak jak zawsze perfekcyjnie wspierały nas w organizacji tego marszu, który, jak już zaobserwowaliście, w tym roku ma troszeczkę inny przebieg. Serdecznie dziękuję i na ręce pana wicewojewody składam podziękowanie za wsparcie tegorocznego marszu. To, co stało się faktem po raz pierwszy w ubiegłym roku, jest kontynuowane, za co serdecznie dziękujemy. Nie będzie na to miejsca na cmentarzu, ale chciałbym już teraz podziękować asyście wojskowej wystawianej przez 6. Brygadę Powietrzno-Desantową. Od lat są zawsze z nami. Zmienia się harmonogram, zmieniają się ludzie, ale te mundury i te berety są zawsze z nami. I tam nie ma pytania, dlaczego? Bo to jest ich służba. Wpisana również w nasze hasło. Jedno serce, jeden mundur, służba.
Tu kończymy teraz uroczystości. Za chwilę pododdziały przeformują się, aby przejść przed stadion do samochodów i następnie przejedziemy wszyscy na cmentarz Rakowicki. Przejeżdżamy wszyscy w kolumnie, na uczestników marszu czekają autokary. Samochody osobowe formują się w osobną kolumnę i mogą za policją przejechać, abyśmy zaparkowali obok Muzeum Armii Krajowej. Duże samochody po wysadzeniu uczestników marszu oraz asysty przejadą przed główną bramę cmentarza. Ciąg dalszy uroczystości z apelem pamięci, salwą honorową w miejscu, gdzie spoczywają nasi bohaterowie. Dziękuję wszystkim Państwu za udział w tej części uroczystości.
Kompania baczność w celu przeformowania w prawo maszerować.
Kompania baczność! Czwórki w prawo, zwrot! Za mną! Marsz!